Dzień dobry, z redakcyjnego studia Komputer Świata mówi dla Was Michał Pisarski. No dobra, żarty na bok, Sebastian Górski. Mamy tutaj Oukitela K dziesięć tysięcy, to jest nie lada gigant. Smartfon.
To jest powerbank.
Smartfon.
Powerbank.
A ja ci mówię, że to jest smartfon.
To jest powerbank!
pięć za i pięć przeciw. Smartfonu.
Powerbanku.
Smartfonu.
Powerbanku.
Smartfonu!
A dlaczego tak?
Chylę czoła, a mam go pod dostatkiem. Stylistycznie Oukitel K dziesięć tysięcy przypomina super szybkie kanciaste Lamborghini. Sporo tu metalu, masywnych przetłoczeń, twardy plastik, za to gabaryty i waga prawdziwego twardziela rodem z K S W. Aż chce się z tym telefonem rąbać, siekać, miotać, nokautować. No dobra, nie rozpędzajmy się. To na pewno nie rozpadnie się w dłoni. Oukitel K dziesięć tysięcy to taki Airbus A trzysta osiemdziesiąt w świecie smartfonów. Wyobrażacie sobie sięgać po prąd średnio raz na tydzień przy przeciętnym użytkowaniu? W trybie ekstremalnego oszczędzania energii można jechać na dwa tygodnie w Bieszczady i zapomnieć o gniazdku. Takie rzeczy tylko w przedpotopowej Nokii. Dobrze, że w zestawie znajdziemy mocniejszą dwuamperową ładowarkę. Posiadając taki telefon szybko nawiążecie nowe przyjaźnie. Dookoła znajdzie się masa ludzi chętnych do podładowania swoich super wydajnych flagowców. Producent daje do zestawu kabelek U S B ze specjalnym przełącznikiem, który zamienia smartfon w powerbank. Pokusiłem się nawet o pewien eksperyment, czyli ładowanie powerbanku powerbankiem. Ha! Działa. Trochę bez sensu, ale działa. Mądry ruch Oukitelu. Nie dałeś ekranu Full H D, dwa K czy cztery K, który błyskawicznie skonsumuje energię średniej wielkości elektrowni atomowej. W roli pięciu i pół calowego panelu umieściłeś za to precyzyjnie reagujący na dotyk I P S siedemset dwadzieścia p z wysokim kontrastem i jasnością oraz nie dającym powodu do wstydu w zakresie kolorów. Kąty widzenia też są w porządku. Dajemy mocną czwórkę. Gestykulacja do potęgi N. K dziesięć tysięcy może się pochwalić szerokim asortymentem gestów wykonywanych zarówno całym telefonem, stuknięciami w uruchomiony ekran, jak i maźnięciami na wygaszonym ekranie. Kolejne funkcje ujawniają się po użyciu dwóch lub trzech palców jednocześnie.
A dlaczego nie?
To do wbijania gwoździ? Cytuję pierwsze, co usłyszałem od przedstawicielki płci pięknej, której przekazałem w dłonie Oukitela. Waga nie kłamie. trzysta siedemnaście gramów to kategoria super ciężka. Do tego grubość aż czternastu milimetrów sprawia, że noszenie K dziesięć tysięcy w kieszeni spodni z luźnym paskiem może skończyć się spektakularnie. Oukitel K dziesięć tysięcy to średniak w kwestii komponentów, co wyraźnie widać podczas grania. Smartfon potrafi wtedy dostać zadyszki z opóźnieniem, reaguje na dotyk, wyniki benchmarków też pozostawiają wiele do życzenia. W końcu w środku mamy jedynie podstawowy czterordzeniowy chipset marki MediaTek. Dobrze, że producent daje chociaż dwa gigabajty pamięci RAM, na korzystanie z Lollipopa wystarczy. W ustawieniach aplikacja, ale tuż obok Gesture Unlock. Informacje o telefonie, ale po wejściu do środka już Phone Storage. Takich kwiatków, a raczej flowers, jest dużo więcej. Niestety interfejs Oukitela K dziesięć tysięcy nie został do końca spolszczony. Podobna wpadka u bardziej znanego producenta byłaby niedopuszczalna, a serwis pewnie po mandaryńsku?
No, to Oukitel. Potężny smartfon Oukitela raczej nie czaruje jakością zdjęć oraz wideo. Wyjątkowo blado wypada doświetlająca ujęcia dioda L E D, gdyż jest po prostu za słaba. Nawet w roli podręcznej latarki sprawdza się średnio. Na zdjęciach dość szybko pojawia się cyfrowy szum, a jakość wideo siedemset dwadzieścia p kręconego w gorszych warunkach oświetleniowych woła o pomstę do nieba. Dobra, kto mi wyjaśni to? Ustawienie jakość wideo, które jest podzielone na wysoki i wysoka. <laughs> Dobra. Można pomyśleć, że tysiąc złotych za smartfon z taką baterią to super, hiper okazja, ale urządzenie o podobnych osiągach da się nabyć za połowę tej kwoty, a do tego dokupić powerbanka o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin. Po takiej kombinacji zostaje nam w kieszeni jeszcze dobre trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych. No i co? No i jedziemy na naukę mandaryńskiego. Android. Dziękuję. Okay.